Witam Was bardzo serdecznie w Federacji Słowiańskiej w kolejnym odcinku naszej serii w Age of Civilizations 2. Ostatnio podbiliśmy całą Amerykę Południową, ponieważ pokonaliśmy Brazylię. No i oczywiście jak to zawsze ma miejsce po jakiejś większej wojnie, czeka nas teraz naprawdę spory czas, w którym będzie się tutaj toczyła asymilacja, która jak zawsze też trochę potrwa. A jakie są plany na dzisiejszy odcinek? Dzisiaj zamierzamy podbić Amerykę Północną. Amerykę Północną, na której górują tak naprawdę dwa państwa i to są dwa państwa, które są tutaj właśnie w światowej czołówce, jeżeli chodzi o różnorakie rankingi, chociażby ilość prowincji czy ekonomię albo populację. Są to Kanada na północy, 135 tysięcy ekonomii, 244 prowincje, 1 841 000 populacji. Tak to się przedstawia właśnie w kraju, który znajduje się na północy. Natomiast mamy również Meksyk, 279 prowincji. Jeżeli chodzi o ekonomię, no to mają tutaj tej ekonomii jeszcze więcej, bo 281 tysięcy. No i poza tym ich populacja wynosi prawie 2,5 miliona, co jest naprawdę, trzeba przyznać, że dość sporym wynikiem. No i co? Czy ten podbój będzie wyglądał klasycznie? Na razie sobie jeszcze trochę poczekamy, bo jak widzicie, trochę tutaj nam jeszcze tej asymilacji zostało. A potem oczywiście wykorzystamy dorodną armię, jeżeli tak ją można nazwać, którą tutaj jeszcze posiadamy. Posiadamy ponad milion wojska, więc trochę tego jest po ostatnich walkach, po ostatnich wojnach tutaj nam trochę armii zostało i z pewnością tutaj bardzo się przyda w dalszej walce. Owy odcinek jest już przedostatnim odcinkiem naszej serii, także powoli zbliża się ona ku końcowi. W następnym odcinku najprawdopodobniej już zajmiemy się ostatnim gigantem, który się tutaj na naszej planecie znajduje, czyli oczywiście mowa tutaj o Rosji. O, widzę znowu złota era nauki. Ostatnio mówiłem, że z Brazylią była najbardziej męcząca wojna. No to teraz mogę stwierdzić, że po tej wojnie mamy najbardziej męczącą asymilację. Na większości tych terenów naprawdę poziom stabilności jest masakrycznie niski, czyli wiadomo w okolicach tego 1%, więc no praktycznie trzeba tutaj wszystko od zera cały czas asymilować, by nie pominąć żadnej prowincji, byśmy potem nie musieli zmagać się z jakimiś ogromnymi buntami, których oczywiście chcielibyśmy tutaj uniknąć. W ogóle zobaczcie na to, w Kanadzie mamy powstanie polskie. No najwidoczniej tutaj jacyś polscy emigranci, których pewnie tutaj było coraz więcej w Ameryce Północnej, postanowili się tutaj zbuntować przeciwko władzy Kanady. No i jak widzicie, te ich powstanie tutaj w miarę się zaczyna rozszerzać. Czas wykorzystać tę wojnę, która toczy się tutaj w Ameryce Północnej pomiędzy właśnie Meksykiem a Kanadą i właściwie ich wasalami, więc były tam Stany Zjednoczone, które już zostały podbite przez Meksyk. Poza tym było też parę innych mniejszych państw, z którymi też widzę, że sobie już Meksyk poradził, albo to Kanada ich wchłonęła, szczerze mówiąc nie wiem. No, w każdym razie tutaj Kanada toczy z Meksykiem naprawdę bardzo poważną wojnę. Jak widzicie, tutaj Kanada ma więcej prowincji, chociaż no teoretycznie Kanada jest słabszym państwem, ale już tutaj Meksyk stracił sporo na swojej populacji, więc dobrze będzie teraz tutaj wkroczyć naszymi wojskami, które już tutaj stacjonują przy granicy. Naprawdę są to no, wojska liczne, podobne jakie mieliśmy tutaj właśnie podczas wojny z Brazylią, więc tutaj zaatakujemy tak naprawdę z regionu Ameryki Środkowej, będziemy poruszali się na północ. Tutaj mamy jeszcze jakieś prowincje, które znajdują się właśnie tak pomiędzy naszymi terenami, więc je tutaj również będzie trzeba zdobyć. Co warto wspomnieć, po tym powstaniu teoretycznie polskim powstało państwo Chirokezów właśnie tutaj w Ameryce Północnej. Jest ono całkowicie niepodległe, nie jest tutaj wasalem żadnego innego państwa, więc no, mamy takie niepodległe państwo właśnie w Ameryce Północnej. No to wojnę oficjalnie rozpoczynamy i raczej tutaj rozpoczniemy ją podobnie jak wojnę z Brazylią, czyli szybkim wkroczeniem naszych wojsk na tereny wroga. To jest bardzo dobry pomysł, szczególnie kiedy oni właśnie toczą wojnę na północy i pewnie tam mają już naprawdę sporo problemów. No a tutaj dochodzi im problem kolejny, czyli właśnie atak Polski, który tutaj nastąpi, no mam nadzieję, że bardzo intensywnie i te nasze ogromne wojska tutaj dadzą nam naprawdę sporą przewagę, dzięki czemu uzyskamy już dużą ilość prowincji tak naprawdę na początek tej wojny, przez co wiadomo, sam Meksyk zacznie tutaj już tracić populację, zacznie tracić potem także ekonomię, jak przejmiemy te bardziej rozwinięte, bardziej bogate miasta. No i w rezultacie czego ciężko będzie im tutaj rekrutować jakieś większe oddziały wojsk, co oczywiście da nam tutaj naprawdę dużego plusa, bo wiadomo, już będziemy mogli przejmować kolejne to prowincje, a oni będą musieli się męczyć na północy właśnie z Kanadą, która ma już ponad 300 prowincji, więc oni tutaj też cały czas naprawdę mocno atakują. Poza tym widzę, że walczą też z Ohio, czyli z państwem, które było chyba kiedyś wasalem Kanady, albo też właśnie powstało po jakiejś rebelii, szczerze mówiąc już nie pamiętam, jak tutaj to było na mapie, bo w Ameryce Północnej W tej grze tutaj naprawdę sytuacja zmieniała się już bardzo wiele razy, niczym w kalejdoskopie. Też walczą z Afganistanem, który tam ma tereny gdzieś w środku Rosji. No, zdobywamy tutaj także świątynię pradawnych cywilizacji, więc zdobycie dziedzictwa Azteków też jest, myślę, że naprawdę no, sporym, sporym punktem, bo kolejny taki, można powiedzieć, monumentalny cud zdołaliśmy tutaj na mapie przejąć, co też myślę, że da nam może jakąś przewagę właśnie w tej wojnie z Meksykiem. I docieramy już tutaj do Meksyku, czyli do stolicy właśnie państwa, z którym walczymy. W przypadku Brazylii mieliśmy stolicę właśnie w Brazylii, a tutaj w przypadku Meksyku mamy Meksyk, który właśnie tutaj zdobywamy, przez co przejmujemy też bardzo ważny punkt, jeżeli chodzi o państwo naszych przeciwników. A za to Meksyk, widzę tutaj, zaczyna odgrażać się Kanadzie, więc sytuacja staje się tutaj naprawdę ciekawa. Kanada ma już poniżej tych 300 prowincji. W dodatku widzę, że jeszcze z tymi Chirokazami tutaj walczą. Wybuchają im tutaj kolejne rebelie. Są to też kolejne polskie rebelie, co ciekawe. No więc sytuacja zaczyna być coraz ciekawsza. Oczywiście osłabienie zarówno Kanady, jak i Meksyku jest dla nas jak najbardziej pomyślne, no bo najpierw atakujemy Meksyk. Kiedy uda się już Meksyk pokonać, no to będziemy mogli zaatakować tak naprawdę wymęczoną już Kanadę. Kanadę, która jest wymęczona właśnie po tych wielu wojnach, po wielu powstaniach. Może jeszcze tam jakieś dodatkowe rebelie wybuchną, co da nam jeszcze większą przewagę. Jak widzicie, podbój Meksyku na razie idzie tutaj spokojnie, no nie ma żadnej obrony, nie ma tak naprawdę żadnej defensywy, jeżeli chodzi o Meksyk. Całe chyba siły tutaj skierowali właśnie na północ, gdzie mierzą się z Kanadą, więc tak naprawdę tutaj zostaje nam jeszcze no naprawdę spora część lądu, którą będziemy teraz sukcesywnie podbijać, a także tutaj zmierzymy się z paroma wyspami, które do Meksyku należą. Idziemy cały czas do przodu, idziemy cały czas w stronę północy. Jak widzicie, kolejne tereny przejmowane bez jakiegoś większego oporu ze strony państwa Meksyku. Zatem tutaj wkraczamy, przejmujemy kolejne prowincje, kolejne zakątki, wyspy, półwyspy. Różne ziemie zostają przez nas przejęte. Ekonomia Meksyku wykrusza się. Pozostało już im tylko nieco ponad 50 tysięcy właśnie tego wskaźnika. Dochodzimy tutaj już do styku naszych granic z granicami prowincji okupowanych przez Kanadę. Ostatnio pisaliście, żebym zmienił kolor państwa mojego, bądź też właśnie Kanadę i myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby tutaj właśnie zmienić kolor Kanady, bo to mogłoby się mylić i już może zaczynać się mylić, jak właśnie przechodzimy do tego styku, więc taką też decyzję tutaj podejmiemy, że zmienimy kolor Kanady, może jakoś Bardziej na taki bordowy, coś w tym stylu. Dobra, teraz raczej te kolory nikogo mylić nie powinny, więc myślę, że tak może dalej zostać. No i chyba zbliżamy się już do rychłego upadku Meksyku. Zobaczcie, tutaj nawet nasz napis pojawił się na ziemiach należących do Meksyku, ok? Widzę, że się ciekawe rzeczy tutaj dzieją. Za to Meksyk tam wdarł się w głąb ziem kanadyjskich. To jest naprawdę ciekawa sprawa, bo teraz zarówno Meksyk, jak i Kanada naprawdę sporo tracą. Kanada też już trochę tej ekonomii wytraciła i też będzie trochę osłabiona. Tutaj widzę, że dalej też walczą z Chirokezami. Mamy także Stany Zjednoczone jako wasala właśnie Meksyku. No to co, Stanom też będzie trzeba wojny wypowiedzieć, skoro jest wojna ze Stanami, no to skoro jest wojna z Meksykiem, no to musi być też wojna z ich wasalem. Oczywiście tych prowincji, które Meksyk okupuje tutaj, zabierając je Kanadzie, nie mamy zamiaru wchodzić właśnie na tę ziemię. Nas interesują tylko te ziemie, które rdzennie tutaj należą właśnie do państwa Meksyku. Je tutaj przejmiemy, no i podpiszemy szybko pokój, a co się będzie działo dalej, no to już będzie problem właśnie Kanady, czyli już można powiedzieć, że naszych północnych sąsiadów. Wkraczamy tutaj także na Florydę, zdobywając Miami, więc mamy tutaj już większość tych ziem. Zaledwie tutaj parę prowincji zostało Meksykowi. No może jakieś tam prowincje okupowane właśnie przez nich udało się też zająć, ale to raczej było dziełem przypadku i nie było to celowe. Niech Kanada jeszcze walczy z tym Meksykiem i się z nimi męczy, bo jak widzicie, mają tutaj naprawdę spore problemy, przez co ich ekonomia też zaczyna spadać i tutaj nawet powoli zaczyna zmierzać poniżej 100 tysięcy. No jeszcze mają tutaj powyżej 100 tysięcy tej ekonomii, ale myślę, że już niedługo także przejmiemy te wszystkie ziemie Meksyku. To jest zaledwie kwestia tak naprawdę kilku tur, bo tutaj już jak widzicie to jest tylko dopełnianie wszystkiego. Tutaj znajduje się ostatnia prowincja Meksyku i wiecie co? Nie będziemy tutaj jej przejmowali. Podpiszemy teraz pokój właśnie, kiedy im ta prowincja jedna została, żeby oni dalej mogli walczyć z Kanadą, bo jeżeli przejęlibyśmy tutaj Meksyk w całości, no to podejrzewam, że znikłby on tutaj na zawsze z mapy, no i też skończyłaby się ich wojna z Kanadą, a tak to niech walczą, niech jeszcze osłabiają tę Kanadę. A my przejmujemy tutaj naprawdę ogromną ilość ziem, jak sami widzicie. Okej, widzę, że tutaj Kanada poradziła już sobie z Meksykiem i myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby ich zaatakować, no bo teraz tak naprawdę zaczynają dopiero powracać do swojego właściwego stanu po tej właśnie wojnie z Meksykiem, który został tutaj praktycznie w całości pokonany. Jedna prowincja im została, którą wkrótce się przejmie. Zobaczcie, że sporo różnych rebelii, nawet tak jak mówiłem wcześniej, te polskie tutaj wybuchają na terenach należących właśnie do Kanady. Powstało tutaj także państwo Ottawów, którzy nawet kontrolowali przez chwilę stolicę Kanady, czyli właśnie Ottawę. Tutaj też chyba Meksyk jeszcze albo jakieś ziemię zdobędzie, znaczy utrzyma, albo Kanada je tutaj zajmie, ale skoro wojnę najprawdopodobniej już przegrali i raczej przegrają, no to te ziemię pewnie też stracą. A my tutaj ruszymy i zobaczymy, na co stać Kanadę, na ile będą w stanie tutaj, na ile będą przygotowani do wojny, przygotowani do obrony. Zobaczymy, czy w ogóle jakkolwiek tutaj będą w stanie się bronić, no bo Meksyk nie był się w stanie bronić wcale, jak widzieliście, nie było żadnej jakiejś poważniejszej bitwy, nie mieliśmy żadnych problemów w tym podboju, po prostu weszliśmy sobie, zajęliśmy prowincję, podpisaliśmy pokój, no i <laughs> przejęliśmy sporą część kontynentu Ameryki Północnej. Jak będzie tym razem? Za moment się przekonamy, gdyż właśnie teraz tutaj ruszamy z no naprawdę wielokrotnym atakiem, jeżeli tak to można nazwać. Może nie przejmujmy od razu wszystkich tych prowincji, które okupują, bo te prowincje potem by trafiły z powrotem w ręce Meksyku, a nie wiem, czy bym w sumie tego chciał, żeby jeszcze tutaj jakoś Meksyk urósł w siłę ponownie, chociaż wiadomo, już nie będą tak dużym państwem, jak byli poprzednio. Ale dobra, tutaj może nie ruszajmy tak ostro, za to na te rdzenne prowincje kanadyjskie możemy tutaj jak najbardziej zawitać, no i ruszyć z naszym atakiem. W ogóle mamy już rok 2100. Może nie kontrolujemy jeszcze całego globu, natomiast posiadamy już naprawdę sporą część naszego świata, sporą część kuli ziemskiej w naszym posiadaniu, więc słuchajcie, tak właśnie prezentuje się świat w roku 2100. Pamiętając, że Kanada to także Grenlandia, wkraczamy również na tamten ląd, no i też będzie go trzeba tutaj w całości zająć. No i mamy Ottawę, czyli stolicę Kanady. Czy ten podbój nie wygląda wspaniale? Zobaczcie, ile ziem zyskuje tutaj nasze państwo, które jest no zdecydowanie najpotężniejszym na świecie, a właśnie eliminuje swojego jednego z najgroźniejszych rywali, którzy tutaj jeszcze na naszym globie pozostali. Kanadzie zostało zaledwie 75 prowincji, no może nie jest to aż tak bardzo mało, ale jednak jest już to dużo mniej niż mieli na początku. Grenlandia w całości zajęta, północ także. No tutaj ostały się jeszcze pojedyncze prowincje na północy, na różnych wyspach, czy tam właśnie w okolicach Alaski. To też będzie trzeba tutaj zaraz w całości zająć, ale tam raczej nikt się nie broni. No i to była ostatnia prowincja należąca do Kanady w Ameryce Północnej. Przejęliśmy już tutaj całkowicie wszystkie tereny Ameryki Północnej, które należały do Kanady. Jeszcze widzę, że mają tereny w Oceanii. Szukałem trochę, no i w końcu tutaj znalazłem, mają parę archipelagów, dokładnie jeszcze 3 prowincje, więc zaraz tam wyślemy nasze wojska, które ostatecznie się z nimi rozprawią. Tutaj jeszcze walczę właśnie ze Stanami Zjednoczonymi, a właściwie z tą pozostałością Stanów Zjednoczonych, która tutaj została, a także z tymi prowincjami, które tam jeszcze jakimś cudem Meksyk zatrzymał. No i to nie może skończyć się inaczej, jak po prostu szybkie zwycięstwo naszego wojska. O, widzę, że tutaj rebelie wybuchają w Ameryce Północnej. I co gorsza, nie są to jakieś kanadyjskie rebelie, a jakieś rebelie nasze polskie. No nie wiem, nie wiem, co się tutaj dzieje, ale dopiero przejęliśmy te tereny, a widzę tutaj już mamy bunty, to pewnie przez te wyczerpanie wojną. No bo w ostatnim czasie naprawdę mieliśmy bardzo dużą ilość tutaj wszelkich wojen, które były toczone. O ironio, wiecie jak się nazywa ostatnia prowincja, która należy do Kanady? Poland, <laughs> dokładnie tak. I to właśnie Polska przejmuje tę prowincję, która znajduje się tutaj na wyspie, na środku oceanu, także mamy ostatnią wyspę, która należała tutaj do Kanady. No i co teraz zrobimy? Oczywiście zrobimy to, co robiliśmy w przypadku wojen z naszymi pozostałymi przeciwnikami, czyli zabierzemy tutaj całe państwo, zagarniemy dla siebie wszelkie prowincje, które wcześniej należały właśnie bezpośrednio do Kanady. Teraz zostają włączone do naszego państwa. No i słuchajcie, tym sposobem mamy Amerykę Północną przejętą praktycznie w całości. Tutaj widzę, ostały się jeszcze 3 prowincje należące do Meksyku, jedna do Stanów, bo tutaj widziałem jakieś rebelie były. No ale ileż mogłoby tutaj zająć przejęcie tych prowincji? No mamy akurat rozejm na kilkadziesiąt tur, więc nie zrobimy tego tak od razu, ale za chwilę praktycznie się to przejmie i będziemy mogli już tutaj cieszyć się tak naprawdę posiadaniem większości świata. Przejąłem tutaj jeszcze prowincję od USA oraz Meksyku, no i ostatecznie mamy, słuchajcie, całą Amerykę Północną pod naszym panowaniem, całą Amerykę Południową, całą Afrykę, Europę prawie też w całości, sporą część Azji, no i tak naprawdę pozostały na świecie tylko cywilizacje takie jak nasza, no i Rosja, a także parę innych mniejszych, z którymi tam się uporamy w najbliższym czasie. Czy tam upora się też Rosja, nie wiem, zobaczymy. A słuchajcie, ostatni odcinek Federacji Słowiańskiej będzie miał miejsce w niedzielę, czyli dokładnie 28 kwietnia 2019 roku będzie miał miejsce ten odcinek na kanale. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na Discorda, do zobaczenia, cześć i na razie.